Żoliborz, ochota, wola, różano po schodkach w dół, dziewczęta spod parasola, żołnierzki włożyły strój, błękitna chustka, marzenie, w koszyku granaty dwa i zdjęcie chłopaka w kieszeni, pamiątka letniego dnia. Dziewczyno z granatem w ręce, dziewczyno w zielonej sukience, Warszawa się broni! Wolność na bój, powstańcy na starówce. Tam poczta broni się. List pisze sanitariuszka. Walczymy, kocham cię. I tylko czasem dłonie słowa jakiegoś strze. On z batalionu zośka, a ona kto to wie? Dziewczyno z granatem w ręce w zielonej sukience. Warszawa się broni, walka trwa o wolność, o honor, o kraj. do broni dziewczyno kochana, to broni Na robu seria skremu, ciszę przerywa ta Nie wolę rozrywa granat i z błyskawicy strzał, Warszawa jeszcze się broni, weź mi łatwiej filipinki Zableczka jest tutaj, zobacz, podobna do twojej szminki Dziewczyną z granatem w ręce, dziewczyną w zielonej sukience, Warszawa się broni, walka trwa o wolność, o honor o kraj Broni dziewczyno kochana, to broni chłopak...